Siema, elo, cześć, dzień dobry, witajcie. Gramy dalej w Ishar. Poprzedni odcinek zakończył się nauką czaru Mental Shield bodajże. Tak więc chyba najwyższy czas na mały odpoczynek tutaj w tawernie, karczmie, karczmarzu piwa oraz niewielkim off-topem z mojej strony. Tak się rozgadałem, że tak wyszło, ale z drugiej strony tak sobie myślę, że niektóre fragmenty no, są dosyć naprawdę średnio interesujące, jak na przykład przedzieranie się przez jakieś tutaj polany, chaszcze czy puszcze. Tak więc myślę, że od czasu do czasu mały off-top, tak średnio związany z grą, będzie zdecydowanie bardziej na miejscu. Tylko teraz momencik, bo zaatakowały mnie dwa misie. Okej. Okej, udało się. To nie było zbyt skomplikowane, ale trzeba być ostrożnym, bo nigdy nic nie wiadomo, jak to powiedziała zakonnica, wkładając prezerwatywę na świeczkę. Nigdy nic nie wiadomo. Poza tym muszę się wam pochwalić, ponieważ moja kolekcja starych gier RPG... Tylko momencik, tylko tym panem tutaj się zajmiemy najpierw. W zasadzie nie panem, bo to jest miś. Zły nie, o kurcze. A masz. Jak widzicie, czary Morguli, a w zasadzie ten fireball, którym Morgula dysponuje, naprawdę sieje spustoszenie pomiędzy wszystkimi moimi wrogami. Chciałem się pochwalić, że moja kolekcja starych RPG-ów się powiększyła i to bardzo znacznie. Niestety większość z nich jest w postaci cyfrowej, głównie z Goga oraz z rozmaitych stron, które oferują wyprzedaże, jak również udało mi się znaleźć kilka naprawdę bardzo interesujących tytułów na eBayu. Między innymi Lands of Lore, którego unboxing zrobiłem jakiś czas temu. Do tej pory nie miałem czasu nawet do niego sięgnąć. Udało mi się znaleźć, w zasadzie znaleźć, kupić grę pod tytułem Wizardry. Jest to ósma część, która została wydana chyba w 2001 roku, tak mi się wydaje. Natomiast z serią Wizardry nigdy wcześniej się nie spotkałem. To znaczy zetknąłem się. Momencik, tylko najpierw tutaj tych dwóch brzydali. Okej. Jak widzicie, elegancko, łatwo nam poszło i szybko. Z serią Wizardry nigdy się nie zetknąłem w takim sensie, że nie miałem przyjemności grać się w żadne z jej części. Nie była to chyba seria aż tak bardzo znana i popularna jak Might and Magic, jednak W rozmaitych artykułach oraz... Momencik. Jak widzicie, Morgula naprawdę się przydaje już nawet na takim etapie. Natomiast wracając do Wizardry. Wielokrotnie w rozmaitych tekstach, artykułach czy czasopismach pojawiała się siódma część tej gry, którą swoją drogą również kupiłem. Jednak, no kurczę, nie wiem, z jakichś dziwnych powodów nigdy w Wizardry zagrać dane mi nie było. Tak więc pomyślałem, że naprawię zaległości, nadrobię zaległości i za jakieś kompletne grosze kupiłem kilka części tej gry. Tak więc, no cóż, mam nadzieję, że Wizardry pojawi się prędzej czy później. Jednak wziąwszy pod uwagę, że pozostaje mi jeszcze ten Ishar do skończenia. No kurczę. Muszę go... Też nie działa. No, bycie diabli nadali. Okej. Jednak pozostaje mi wciąż ten Ishar pierwszy do skończenia, ale wydaje mi się, że już idę w dobrym kierunku, ponieważ moja drużyna oraz cały ekwipunek oraz relikty są już chyba, że niemalże w pełni skompletowane. Także wydaje mi się, że ten Ishar, uda mi się ukończyć Ishara w przeciągu, nie wiem, mam nadzieję tygodnia, 2 tygodni. Wiecie, jest trochę obowiązków na głowie, praca i tym podobne rzeczy. Ale jestem naprawdę zacięty i zawzięty, żeby zakończyć Ishara, więc na pewno tą grę ukończę. Ale poza Isharem w pakiecie, również z Goga, dostałem również pozostałe części, mianowicie Ishar 2, 3 oraz Kryształy Arborei. O ile za Kryształy Arborei na razie nie planuję się brać, ponieważ aż takim hardcorem to chyba nie jestem, chociaż <laughs> kto wie, o tyle jestem naprawdę bardzo, bardzo, jak to się mówi, keen na granie w Ishar 2. W zasadzie chciałem od Ishara 2 rozpocząć tą serię, jednak pomyślałem, że no cóż, powinno się zacząć serię od, no jak zwykle, Completely Skinned. Powinno zacząć się serię od części pierwszej. Tak też zacząłem od części pierwszej. A propos rozpoczynania, tylko momencik, bo tutaj muszę zrobić małe tutaj. O właśnie. I jak zwykle, no po prostu nie powinienem być w najmniejszym stopniu zdziwiony, ponieważ Zeloran po prostu rozczarowuje mnie na każdym kroku. No chłopak ma umiejętność, chłopak, dziadek w zasadzie, bo to już jest stary dziad. Ma sporo umiejętności, ale jednak, no cóż, jestem bardzo ostrożny, powinienem być bardzo ostrożny. Inversion, 12 tysięcy. To jest dobry czar, to jest bardzo dobry czar, jednak jak się okazuje, kurde, nie mam znowu pieniędzy. Co oznacza, Że trzeba będzie te pieniądze jakoś zarobić, tylko jak widzicie, Aramir oraz Targan są... O, ten się tutaj pojawił, kurczę. Spadaj, kurde. Zachciało mu się kroić ludzi w biały dzień, no po prostu... Takie rzeczy tylko w Ishar. Chociaż nie, w sumie nie takie rzeczy się zdarzały tutaj u mnie w dawnym moim mieście. No ale to już jest zupełnie inna kategoria i opowieści zupełnie innej treści. Dobra, spróbujemy pójść w inne miejsce oraz trochę odpocząć, wydaje mi się. Co chciałem powiedzieć? A, to sobie spokojnie odpoczniemy. Odnośnie do rozpoczynania oraz grania w rozmaite części. Właśnie bardzo podobna sytuacja ma miejsce z Bioshockiem, ponieważ jeden z moich tutaj ziomków internetowych, jeśli tak się mogę wyrazić, pan Q-Games, gra w Bioshocka Infinite i wtrąciło mi się niechcący. I ja swego czasu grałem w Bioshocka 1, którego no nie pamiętam dlaczego, ale nie udało mi się jednak skończyć. I no, ten Bioshock Infinite no, wydaje się bardzo, bardzo fajny, bardzo przyzwoitą grą i byłbym naprawdę bardzo, myślę, chętny, żeby się skusić, tak spróbować w wolnym czasie. Może niekoniecznie robić z niego gameplaya, ale tak zagrać dla przyjemności po prostu. Czasami człowiek tak ma, że przychodzi i chce usiąść i nawet nie pogadać, tylko najnormalniej w świecie pograć. Jednak zostało mi poradzone, ażeby również i w tym przypadku poruszać się... O, widzicie? Morgula daje czadu. Szybko i elegancko poszło. Kilka klików i cała paczka załatwiona. Jednak i w tym przypadku zostało mi poradzone, ażeby poruszać się, no generalnie poruszać się to złe słowo. Jak widzicie, w tym przypadku mogę spokojnie grać, gadać i nic się nie dzieje. Zostało mi poradzone, spróbuję po raz trzeci to powiedzieć, aby iść grać w gry, które zostały wydane po kolei, to znaczy się przed Infinite zagrać w dwójkę, którą gdzieś tam mam, leży na półce, kupiłem ją, o matko boska, chyba z rok temu. Ale tak się składało, że po prostu nie miałem kompletnie czasu, ażeby w nią zagrać, a potem jak już leżała, leżała, chyba zapomniałem o niej. I dzięki Bioshock Infinite, no właśnie tak pomyślałem, żeby wrócić do tej serii i pograć sobie po raz kolejny w nią, ponieważ naprawdę bardzo mi się jedynka podobała i chyba, kurczę, chciałbym się jakoś tak w superlatywach wyrazić o niej, ale chyba wystarczy powiedzieć, że kto grał, ten wie, a kto nie grał, ten niech żałuje. To odnośnie Bioshocka Infinite. Poza tym jest jeszcze jedna gra, w zasadzie dwie gry, które bardzo mocno chodzą mi po głowie. Jedna jest to, no, No okej, tutaj wszystko ładnie się dzieje. Jedna pierwsza jest to Legend of Grimrock, którą kupiłem i grałem o już chyba rok temu czy 2 lata temu. Jest to no, taki dosyć nowoczesny RPG wydany w stylu właśnie takich klasycznych gier jak Ishar, czy Beholder, czy Lands of Lore. Również z takim dosyć skokowym sposobem przesuwu ekranu, przesuwania się ekranu. I naprawdę sporo grałem w Legend of Grimrock. Jednak no jak po raz kolejny zdarzyło się coś i Legend of Grimrock nie ukończyłem. A szkoda, ponieważ jest najwyższa pora. A jak sam zauważyłem, nagrywanie właśnie, robienie let's play bardzo mocno pomaga mi w ukończeniu wszystkich gier. To znaczy się nie zostawiam ich i nie przesuwam się do innych. To znaczy się jednocześnie gram sobie coś tam na boku, jak na przykład teraz pogrywam w Dotę dwójkę naprawdę bardzo ostro, ale to jest tak, wiecie, z kolegami dla przyjemności, a nie po to, żeby robić gameplaye. Jest to trochę inny rodzaj i inny ciężar gatunkowy gry. Natomiast myślę, że na przykład powrót do Legend of Grimrock i zrobienie let's playa byłoby świetną motywacją dla mnie, żeby ukończyć tę grę oraz przy okazji pokazać wszystkim widzom, jak ta gra wygląda, jak się w nią gra i co to w ogóle jest. Poza, tylko momencik, bo tutaj widzę, że dzieje się dosyć ostro. Muszę trochę tutaj, momencik. Koniec gadania, trzeba się wziąć tutaj za leczenie drużyny, bo naprawdę nie chciałbym, żeby to się skończyło w sposób no taki dosyć nieciekawy. Jeszcze ich trzech zostało. Okej, ekipa jest podleczona. I znowu chłopaki machają w powietrzu, się zmęczyli. Niedobrze. 350. Okej, dwóch ich zostało jeszcze. Może uda mi się uzbierać odpowiednią kwotę. O, uda mi się chyba. Jest jeszcze jedna gra, o której chciałbym wam wspomnieć. Jest to Arcanum. Ale z Arcanum wiąże się troszeczkę inna historia. I myślę, że jest to odrobinę dłuższa historia. Tak więc opowieści o Arcanum i generalnie kolejny off-top zachowam sobie chyba na kolejny odcinek, ponieważ myślę, że jeśli uda mi się dojść do miasta, które powinno być chyba za rogiem, Silmatil, oj, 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 tam nie chcę, tam jest niebezpiecznie. Valdaron i Okej, chyba Halindor będzie najlepszym wyjściem. Zendoria, tak jest. Jak dotrzemy do Halindoru, myślę, że powoli będę zapisywał grę. Tak na wszelki wypadek. A opowieści o Arkanum zachowam na kolejną część, którą mam nadzieję będę po jakichś 15-20 minutach krótkiej przerwy nagrywał. Także panie i panowie, tak, zdecydowanie będę kończył. Tak więc panie i panowie, dziękuję wam bardzo za słuchanie, oglądanie. To był kolejny odcinek Zagrajmy w Ishar 1. Czas na krótki zapis gry za moment, tak więc trzymajcie się, do zobaczenia oraz do usłyszenia. Tymczasem borem lasem.